I trudno jest odciąć, no nie chcę używać mocnych słów typu nie da się, no ale no dobra, użyję. Nie da się o, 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 wiesz, odciąć emocji od jednej sfery życia i nie wnosić ich w inną sferę życia, ponieważ emocje są w tobie, są w twoim ciele. Wiesz, trochę to jest takie, że skoro rodzimy się cieleśnie jako dzieci, to dziecko nie musi rozumieć emocji, nie musi rozumieć, co się dzieje z dorosłymi, ale potrafi czuć przez swoje ciało, że na przykład, nie wiem, mama jest smutna albo jest zezłoszczona. Tak? Dziecko to czuje, ono nie musi tego rozumieć.
Mhm.
No i tego nie rozumie, nie?
To prawda.
Więc y, mówię o tym dlatego, że nie da się tego rozdzielić. Nie? W sensie od, oddzielić. Wiem, wiem, że jest taka chęć, że
Czyli mówisz, że nie da się, że do siedemnastej jestem w pracy, po siedemnastej jestem w domu.
wiesz co, mam, mam bardzo duży kłopot ze słowem work-life balance, ponieważ y, podobnie jak z myśleniem, jak rozmawialiśmy tutaj o, o wątku, co nas nie zabije, to nas wzmocni, że to zostało nadużyte, to mam poczucie, że work-life balance też został wypaczony. Bo jak sama nazwa wskazuje, balans, czyli pewnego rodzaju równowaga.